Łalalala! Siemanko wszystkim, w kolejnym odcinku Left 4 Dead 2 jest ze mną Fleszlajt, nagrywamy to trzeci raz i jestem wkurwiony jak chuj i mam nadzieję, że net mi znowu nie padnie. To było jego przywitanie, on jest zjebany, nie zwracajcie na niego uwagi.
No.
A teraz możemy iść na dach.
Dobra.
Dobra.
Idziemy.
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 No idziemy.
No.
No.
Tak w ogóle, <laughs> nie żebym coś mówił, ale może poziom trudności by się zmienił.
Kurwa, zmienialiśmy już dwa razy i myślałem, że zmieniamy. Wypierdalaj, zombie!
Gdzieś tu słyszę Chargera.
Jakby ktoś był ciekawy, to wpierdalam Michałka. Na pewno ktoś się tym interesuje. Na pewno są tacy ludzie.
Nikt.
Twoja mama nie.
Mój ojciec.
Twoja babcia.
Nie.
Tak.
Tak.
<laughs>
<laughs> Zabawne.
Dobra, chodź, idziemy.
Lol, lol, lol. O, piła. Kocham piłę.
No kurwa, serio go nie zabiję. Nie wiem, że shotgunem się z daleka nie strzela i w ogóle, ale tak... Ała, śmieciu. Tak się nie robi. <coughs> O, siema. Kurwa.
On ktoś cię trzyma, nie? Tak w ogóle.
No. Swoim języczkiem.
Liżę cię.
No. Po dupie. Wie, kto tu rządzi. Kogo lizać po dupie.
Jej boomera słyszę.
Jedź, cholero. O, tu jest.
Dobra. Wchodzę tutaj do domku.
Dobra, wchodź do domku, to ja też wchodzę do domku i zamykamy się, bo burza.
Jeszcze
A jak jest burza, to prawie nic nie widać.
rzut boomera.
A jak nic nie widać, to jest chujowo, co jest?
O Jezu!
Boty włazić tu, kurwa, debile.
Rzuciłem tutaj.
Dawaj mołotowa. A nie, ja mam jeszcze tego. Oj, gruby, gruby gdzieś jest, gruby. Gruby, gdzie jesteś? Ja cię słyszę, gruby. W ogóle te szyby są kuloodporne. Pa, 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 jak się wspinają po domu, wariaty.
Nie ma takiego wchodzenia.
Dobra, idź już, no. No.
Nie przejdę jak lecą.
Nie, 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 nie. Mało ich było. Aby lecieli tak bez przerwy. Gdzieś tu się kręci jeden z tych małych śmierdzących jokejów.
Dobra. No, gdzieś jest.
Powiedziałem to niczym moja postać, jestem zajebisty.
Gdzieś jest z lewej.
Jest tam. A nie, to był Hunter, a gdzie Jockey?
Tam jest.
Jockey gdzieś za nami? Gdzie jest Jockey?
Witch jęczy.
Gdzie? Kij z tym. No gdzieś jest, tutaj gdzieś. Tu chyba. Gdzie on jest? Kurna, jeszcze mi się słuchawki psują. I łyż też gdzieś jest.
No. Wolę adrenalinkę.
Gdzie ja kurwa wszedł? A, dobra.
Jesteś tu obok mnie.
Oj, przepraszam. Żygnąłem.
Na zdrowie.
O, dzięki.
No. <laughs>
Na zdrówko.
No, dziękuję.
Na zdrówko, krówko.
Gdzieś to jest ten jockey.
Tak ci się wydaje tylko. A tak naprawdę go nie ma. Ty gnoju, zostaw mi coś. Ja strzelam shotgunem, to kurna z bliska muszę.
Ruchacz.
O, safe house.
O. Lol?
Jest tu ruchacz. No i nie zabiję żadnego specjalnego, tylko boomera. Nie, nie. Szybko coś. Nikt niech się nie włóczy.
No, to było szybkie.
Zaczynam was lubić na kurwa. Jestem najgorszy. Muszę się napić. Głupi sok jeszcze się na boki wylewa.
A jaki pijesz?
Zaraz powiem. Delicious. Piję, mój drogi, padawanie. Sok o nazwie Plum Multivitamina.
Plum. <laughs>
<laughs> Put your my side, put your my seat, yo. Yo. Nie chcę tego gówna w ogóle.
Wow, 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 wow.
Co wziąłem dla testu i nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Tam nie ma. Ale to jest baseball.
Elo! 520! Jestem waszym kolegą.
A gdzie są apteki? Halo, halo?
W dupie. Coś takiego nie ma.
Apteczki. Nie no, gdzie są apteczki?
Kurwy.
Są pipy.
Żono moja, serce moje,
Serce moje. Nie ma takich. Jak my.
jak my dwoje. Żono moja, serce moje.
A tu są apteki.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje.
Czy jakoś tak.
Uleczę się i wezmę sobie drugą aptekę.
Bo Defi nie chce mi się brać.
Rozumiem, kumplu.
No.
A jakie w ogóle by były przyjaźnie, gdyby była taka apokalipsa zombie, jakby każdy sobie tak musiał pomagać. Kurwa, jakie to by przyjaźnie się robiły.
Da, i zarówno nikomu by praktycznie można ufać, bo każdy starałby się przeżyć.
No starałby się przeżyć, ale wszyscy by sobie pomagali, to nie, to człowieku, to nie byłoby tak jak w DayZ.
A ja raczej jestem tego zdania, żeby byłoby tak jak DayZ.
No bo ty jesteś jebnięty i ty wierzysz w gry, tak.
Nie.
Ktoś coś zrobi w grze, to tak na pewno by było w realu.
A ty myślisz, że nie?
Zrobili Aliena i ty pewnie myślisz, że Alien naprawdę żyje i jest wśród nas.
Tak.
No.
Masz coś do tego?
Aha. Chcesz się bić?
To już... Tak. Chodź na solo. Już ci podaję serwer w Minecrafcie.
No chodź. <laughs>
Czekaj, jak to było? Na drewniane. Pójdziemy. Spelu.
Jebiemy ci matki. I sprzedajemy krawatki, tak? To tak było?
Nie.
Nie? No to jaki serwer? Bo ja na takim grałem.
Nie. Nie wiem. Słuchaj, musimy teraz iść na górę.
Aha. Co, no coś ty.
Kampimy się tutaj czy na dole?
Tutaj no gdzie? Na dole. Nie no, żartuję, na górze. <laughs> Ciota. Długo se nie pożył. O kurwa, gówno widzę, no. Gincie.
Ciekawe, skąd to ma zasilanie, nie?
Może ta apokalipsa nie trwa aż tak długo, nie? A!
No.
Pomocy!
Wow!
Dzięki.
Dobrze.
A, dobra, Rochelle, dzięki. Kumplu.
Zjechałem ich, nie?
No to dobrze, nie?
Nie. No.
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 W ogóle chciałbym mieć agregat.
Aha, okej.
Fajne takie, nie?
No tak, tak, bardzo, bardzo.
Tylko dosyć dużo paliwo zżera.
No tak, tak, bardzo, bardzo. A ten? A może kupimy sobie taki drewniany samolot, co ty na to? Chciał...
O, tank!
To no co ty?
Gdzie on jest?
Dupie.
Rzucę mu mołotowa na ryj, nie?
Dobra. Gdzieś go słyszę, ale... Nie widzę gdzieś. Kurwa!
Tu jest. Widzę go.
Okno mi nawala w ten...
Uciekaj, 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 uciekaj. Coach! Głupi czarnuchu.
LOL. <laughs> Fuck nigga, nigga, fuck nigga.
Fucking noobs!
O kurwa. <laughs>
Noobs!
A! Zblokowałem się. You nigga, nigga, nigga.
Ła! Uciekam!
Okej. A gdzie on jest? A, o tu.
Ła!
Umarł.
Leży?
No.
Czekaj, to ja się leczę. Tu mam teki.
A się lecz. W dupie to mam. <laughs>
Pluję na ciebie totalnie, nie?
Ja na ciebie bardziej, ziomuś.
Charge! Na górę dawaj, na górę.
Nie. A wiesz dlaczego?
Kupić spelu.
Bo idę ty śmieciu tutaj na mość. Na mość, na most.
O, Charger! Nie! Ty!
Oj, ty umierasz. A nie, to nie ty. To coach.
Coach umiera. No i dlatego mówię, żeby się nie oddalać z celu.
Przecież to nie ja się oddaliłem, cwelu.
Ty.
Twoja stara się oddaliła. Urodziła dziecko i się oddaliła. Zostawiła mnie z tobą. I musiałem cię wychować.
Ała, mamie.
Mamie? No mamie właśnie, mamie.
No pomóż mi.
No idę, kurwa. Kurwa.
Ja pierniczę.
O tak, jeszcze ten tank. Gdzie to było? Defibrylator! Wypierdalaj zombiaki. Gdzie to było, gdzie to było, gdzie on był? Gdzie on był, gdzie on był, gdzie on był, no gdzie on był, czemu zablokowałem się, no gdzie on był, gdzie był ten defibrylator, gdzie on kurwa mać był, ja nie widzę go tu nigdzie, chyba zginiesz. Wypierdalaj, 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 ty kurwa jedna, ała, ała,
Głupi śmieciu.
what?
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Lalalala.
Słaby jesteś.
A, twoja mama.
I twój ojciec.
Twoja babcia.
Znowu te same bronie. LOL.
Czego ty się kurwa spodziewałeś?
2 na 10. Uleczę się i wezmę sobie aptekę. Łe, łe.
Masz, masz, pan.
Mam taki fajny pomysł ogólnie.
Że?
Zaraz zobaczysz, tylko chodźmy na tą górę. Najpierw. Dzięki, kumplu.
Oko kumplu.
Gumplu? Co znaczy gumpel?
Gumpel?
Pumpel?
Gumpel to jest przyjaciel przez gumę.
Purple? A. A teraz za mną, przyjacielu. Chodź, kumplu.
Musiałeś to odpalić.
A. Chodź, kumplu. Odpaliłem to, kumplu, chodź do mnie. Ej, lol, patrz, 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 patrz jak... Ale hakerstwo.
Nie bój się do safe zona.
Ale hakerstwo, patrz. Ale hakerzy jebani, ale, o kurwa, nie.
Dawaj tu.
Ja to zgłoszę. Coach, zostaw mnie. Ja pierdolę. Giń.
Fuck. Pomocy, halo.
No idę, idę, nie? Kumplu. A, nie wiem, czy to w tym odcinku, czy w tamtym mówiłem, ale muszę wam powiedzieć coś bardzo ważnego. Uwaga. Chciałem powiedzieć, że... O kurwa.
To jest.
Chciałem powiedzieć, że będę nagrywał rzadziej teraz gry, bo moja mama przyjechała z Holandii i teraz częściej siedzi w domu niż na dworze i siostra przy okazji też
Tank.
i tank nas atakuje i życie jest ciężkie, bo tanki atakują.
Znowu z tej samej strony.
Znowu z tej samej strony nas atakują, to jest złe. Gdzie on jest? Ło, myślałem, że to on. Gdzie on jest?
Tutaj.
Co ja robię? O, jest tam. Gdzie to kurwa? A jest, dobra. A, podpaliłeś go?
No. Ła.
Nawalam w niego jak pojebany. O kurwa. Ha, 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 ha.
Przestał się palić.
Okej. Już nie żyje.
O, nie żyje tak w ogóle, nie? Dobra, uleczę się. Bo mam tak...
A tu zombiak się do kibla dobija. Ej, chodź zobaczysz to. Patrz.
Gdzie?
No tu. Zobacz, widzisz? A, to... Chyba mnie zauważył.
Dawaj na górę.
A tu nikogo nie było, a on się dobijał do kibla, nie? Jaki głupek. Myślał, że ktoś tam jest, a tam nikogo nie było, a tam nikogo nie było, kurwa, charge.
Dobra. Ładnie zsiesz.
O Jezu, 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 Jezu.
O Jezu, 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 Jezu. Ej, ej, kumplu.
Wypadł. Co jest, kumplu?
Chodź na górę, kumplu.
Dobrze, kumplu.
Lubię, gdy jesteśmy razem, kumplu.
Tylko mnie tu obmacują.
Ej, no to ej, to ja od tego jestem. Kumplu.
Kumplu, idę.
Okej, kumplu. Czekam na ciebie, kumplu.
Dochodzę. Znaczy wchodzę.
<laughs> Okej, kumplu. O kurwa, kumplu.
O, znowu tank.
Tak, kumplu. To jest już nieśmieszna, kumplu.
Skąd? Znowu stąd.
Uwaga. Kumplu, mam mołotowa. Puh. O kurwa.
Dobrze. Dostał butlą i mołotowem.
I tak żyje. I rzuca kamieniem w ścianę.
O! Spadłem.
Dobra, on tu i tak wchodzi. O kurwa.
O, kumplu!
<laughs> Kumplu! Strzelam, strzelam, kumplu!
O, kumplu!
Boty! Boty! Weźcie się, kurwa, kumple. Dobra, atakuj ich. No czemu mnie? Ty kumplu. Zostaw mnie.
Dobra, Murzyn mi pomaga.
Gin. O, widzisz?
Dobrze, kumplu.
Mam mało HP, kumplu.
Kumplu. Są tu apteczki, kumplu.
Ale kumplu, kumplu. Ja też mam apteczkę, kumplu.
Uleczę sobie, wezmę <laughs> aptekę.
Okej, kumplu.
Bo sramy tymi aptekami jeszcze. Znaczy już nie sramy. O, jest! Jest! Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Dawaj, kumplu! Biegniemy! A, kurwa, kumplu! Dobra, już.
Znaczy chwilę przy samochodzie czekaj, bo jak Charger podleci, to nas wywali, nie?
Wiem, wiem, kumplu, ale ja ryzyk...
I tam!
What? Gdzie? Kurwa.
Gdzieś na tyłach.
Przypływaj szybciej, ty dziwko.
Jest!
No wskakuj tam na pedale.
Jestem! Kumplu.
Boty wykupię chuje.
<laughs> Strzelaj, kumplu!
Ej no. Nie. Jest, kumplu.
<laughs> Ja myślę, jak ona poleciała!
Udało się, kumplu.
Kumplu.
<laughs> Kumplu.
Jej. Rusz tu tyłek i mi pomóż.
<laughs>
Tylko pamięci coach.
Nie będzie nam go brakowało. Dobra, to ja pauzuję i widzimy się w następnej mapce. Chcesz coś dodać, Fleszlajt?
Ok. Ja, że tak.
No, więc do widzenia. Jesteśmy w mapie Znaczy w kampanii piątej, w mapie pierwszej, czyli C5. Przywitaj się.
Ejka stulejka.
No i git.
No.
Mam pałkę. <laughs> Patrz.
Idziemy. Ogółem nas ten kolega, co nas podwiózł, o Boże, Bin Laden, to co płynął łódką, to nas wypieprzył i powiedział, że nas ma w dupie i musimy sobie radzić sami teraz.
No dokładnie. Dokładnie. Ej, patrz, ale zobacz, ej, hono. Patrz, mam większą pałę niż ty. <laughs> Haha, zazdrościsz? Wiem, że tak.
Nie.
Tak.
Murzyn zawsze ma większą.
Nie.
Tak.
Nie.
Zobaczymy w sezonie.
Okej, kumplu. Gincie, kumple.
Halo, kumple. Ja to poczyszczę.
Ogólnie to chciałem ci powiedzieć. A nie jest zaawansowany cały czas, lol. Przecież wyłączyłem. A dobra, nieważne.
<laughs> Kumplu.
Tak, kumplu?
To jest czysto już, kumplu.
Okej, kumplu, słyszę Jokeja, kumplu. I chyba tutaj.
Okej, okej.
Ululu, kumplu. A, fuck. Lol. Zobo.
O, biorę sobie pałkę zomo. O, jest maczeta.
Wąt, kumple.
Pobawię się w krakowiaka.
One nie mogą do mnie skoczyć.
Elisa mają.
Ale pysiaczki fajne. No chodźcie, skaczcie jeszcze. No. Bo one tu nie skoczą. Patrz, nie bij ich, nie bij ich. Pa, widzisz?
Dobra, chodź, kumplu.
Oj, kumplu. Słyszę, Hunter, Hunter, Hunter. Albo ten, boomer. Błąd.
Halo, kumplu, miałem laga.
Oj, kumplu, to jest, oj, duży ping masz, kumplu. I chyba koniec internetu, kumplu. Słyszysz, kumplu? Kumplu! Kumplu!
Kumplu.
Kumplu! Kumplu, kurwa. Internet, kurwa.
Maleje.
No maleje, no ale to teraz będzie tak, że dopóki nie zrestartuje internetu, to on tak będzie sobie teraz kurwa skakał i zniżał się i skakał i kurwa jebie, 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 jebie. No nie zmieniaj muzyki!
Cicho.
Cicho.
O, zbliża się atak.
Zbliża się gówno, wiesz? To ogólnie było przejście kiedyś, ale...
Zostaw mnie. Zostawcie mnie, kumple. Ej, to są nasi widzowie. A tak nas atakują. <laughs> Nie no.
Nie, nie, bo to ich jest za dużo.
No w sumie.
Dobra, idziemy dalej, kumplu. Ja już nie mam amunicji, kumplu.
Ale to są tacy widzowie, którzy zapomnieli nas zasubskrybować, wiesz, o co chodzi? Ale nas oglądają. Rozumiesz?
No, typu moja mama, twoja mama.
Kumplu? No. O! <laughs> Tak.
Ty kucu.
<laughs> Moja mama, twoja mama.
Hunter.
Nie, kumplu.
Wo, kumplu.
Co jest, kumplu?
Nic. Bo jesteś bucem, mi pomogłeś.
Kici w oko, kumplu. O kurwa, kumplu.
Tank.
O kumplu. Uciekaj.
O kumplu. Kumplu.
Co, kumplu?
Uciekaj.
No ty też, kumplu. No a boty oczywiście.
Nie uciekniemy.
Boty oczywiście. Giń, kumplu! Ła.
O!
Nie, kumplu, zostaw mnie. No czemu mnie? Weź se Rochelle. Ej, on mnie zabija, weź go.
Strzelam w niego.
Dobra, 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 już, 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 nie krzycz już. Spokojnie, kumplu, już.
A się przytulił do ciebie.
Już go zabiłem, kumplu, spokojnie.
<laughs> Przytulił się do ciebie ten... Ło! Jockey ruchacz, nie strzelaj do mnie.
Ej, amunicja, kumplu!
Ten
Oj, sorry.
tank do ciebie się przytulił, tak wiesz.
Nie wiem.
Słodko.
Tu, tu, tu.
I tam...
Witam, kumplu.
O, już mamy Elisa. Cześć, Elis.
Tu coś było.
O, alarm jest w samochodzie, uważaj.
Ej, pomocy! Zapomniałem się uleczyć, kumplu.
Idzie horda, chowam się za krzakiem.
Okej, kumplu. Chowaj się, kumplu.
Okej, kumplu, idę szybko.
Kumplu.
Co tam?
No to.
Co?
No, Hunter.
Jaki hunter? A gdzie jest?
Kumplu, wiesz co ci powiem?
Co jest, kumplu?
Będziemy kończyć chyba odcinek.
No będziemy kończyć, kumplu, a co?
Bo już No, to...
A chcesz się bić, kumplu?
Zazwyczaj my tak kończymy, jak jest początek nowej kampanii, nie?
No tak, kumplu.
No. To kumplu, dziękuję ci za grę, kumplu.
No ja tobie też dziękuję za grę, kumplu. I dziękuję wam wszystkim za oglądanie, kumple. I kumpelki.
Sekur umarł. Sekur.
No dokładnie, Kamilos też niestety już nie żyje.
No.
Zostało nas tylko dwóch.
No.
Kurwa. Będziemy ich wspominać tutaj w serduszku, tutaj po lewej stronie albo po prawej.
No czasem tam na dole, koło głosu.
<laughs> Koło włosów łonowych tam gdzieś.
No.
<laughs> No więc wiesz co?
To?
A nic, wejdź do gry na chwilę.
To będziemy kończyć, nie?
Mhm.
No, to ja tu grałem z Kamilosem.
No, a ja grałem ze Fleszlajtem.
No i dzięki za uwagę.
No, dzięki za oglądanie wszystkim. Fleszlajt, pożegnaj się tak wiesz jak, nie? <laughs> No, nie o to mi chodziło, ale to może być, dobra. Dzięki wszystkim i siemanko.